Witajcie. Dzisiaj w kilku słowach opowiem o tym, o czym rozmawiamy na co dzień. Opowiem o pomaganiu, ale opowiem o technicznych rzeczach związanych z pomaganiem. Dlaczego? Dlatego, że bardzo ważny jest sposób spotkania. Dlatego, żeby osoba, która do nas przychodzi, otwarła się przed nami, żeby nam zaufała, żeby to spotkanie było owocne. Jest kilka ważnych elementów. Ale zacznijmy od początku. Podstawową rzeczą, o której już Wam mówiłem, jest to, żeby osoba zrobiła pierwszy krok, żeby do nas przyszła. To jest podstawa. Jeżeli ona do nas przyjdzie, my już jako pomagacze, my jako przyjaciele pewno jakiegoś wsparcia jej udzielimy. Natomiast ważne jest, żeby ten pierwszy krok został zrobiony. Często jest tak, że na siłę nic się nie zrobi, że jeżeli ktoś mówi, proszę iść i natychmiast tutaj pomóc, to tak nie zadziała. Fajnie jest, jak osoba jest gotowa, jak przyjdzie po pomoc. Wtedy ta robota jest dobra. Fajną rzeczą, jeżeli ktoś jest przyjacielem, jeżeli ktoś jest blisko, wejście w środowisko rodzinne. Tam osoba u siebie w domu czuje się komfortowo. Oczywiście, jeżeli tam jest przemoc, jest sprawca, ona nie będzie się czuła komfortowo, ona się będzie czuła zagrożona. Natomiast jeżeli nie ma sprawcy, jeżeli jest to jej dom, jej garki, przepraszam, jej pokój, ława, to wtedy jest u siebie i wtedy jest łatwiej. Wtedy bardzo fajnie może się otworzyć. I takie wejście w środowisko bardzo dużo, w środowisko załatwia bardzo dużo. Robi, bo to nie jest sztuczny gabinet, do którego osoba wchodzi, w którym siedzi jakiś obcy człowiek, tylko jest to środowisko rodzinne, często przyjaciel albo osoba, którą zna, która wchodzi w środowisko. Ważną rzeczą jest czas, który dajemy. Musimy pamiętać o tym, że my musimy dać czas tej osobie, która przychodzi do nas po pomoc. Czas, żeby ona mogła się wygadać, mogła powiedzieć o swoim problemie, mogła nastąpić interwencja szerzej. Jeżeli jest to kryzys ostry, pamiętajmy o tym, a jeżeli jest on jeszcze samobójczy, suicydalny, to musimy dać tyle czasu, ile osoba potrzebuje w każdym momencie. Musimy być dostępni na żądanie. Wtedy jest kryzys ostry, wtedy musimy być cały czas. Jeżeli ten kryzys się uspokoi, to są pewne ramy czasowe, które określamy i w których funkcjonujemy i które dajemy naszemu klientowi. Ważnym kolejnym elementem podczas spotkania jest to, że musi być spokój. Nie można nam przeszkadzać. Nie może być tak, że my siedzimy, prowadzimy interwencję, czy rozmawiamy z osobą, której pomagamy i cały czas ktoś wchodzi, ktoś przeszkadza, ktoś coś mówi, bo to wybija, to przeszkadza, to często wytrąca i psuje pomoc po prostu. Musi być to Musi być to spokojne miejsce, musi być ten spokój zapewniony. Bardzo ważnym elementem musi być poczucie bezpieczeństwa. Osoba, która przychodzi po pomoc, musi mieć poczucie bezpieczeństwa. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nie będzie poczucia bezpieczeństwa, to osoba się nie otworzy, będzie cały czas zalękniona, będzie cały czas obawiała się gdzieś z boku ataku, będzie się obawiała, że zostanie przez kogoś skrzywdzona. Musi być to poczucie bezpieczeństwa. Właśnie, jeżeli jest jakiś sprawca, jeżeli jakaś przemoc, jest sprawca przemocy blisko, wtedy nie ma poczucia bezpieczeństwa, wtedy będzie nam ciężko pomóc. Ważną rzeczą, jeżeli osoba już się do nas otworzy, to jest wielka wartość. To jest wielka wartość, bo ktoś daje nam siebie, daje nam całą prawdę, mówi o sobie. To jest bardzo trudne. Więc jeżeli taka osoba przychodzi, my jej nie oceniamy. Nie znamy jej drogi, to jest jej droga. Nie oceniamy. Jesteśmy, towarzyszymy, ale nie oceniamy. Absolutnie nie naśmiewamy się, to jest absolutnie niedopuszczalne. Jeżeli chodzi o humor, o jakieś poczucie humoru, jasne, bardzo fajnie jak ono jest, tylko że ono musi być adekwatne, ono musi być zrozumiałe przez osobę, która przychodzi po pomoc. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zaczniemy się śmiać, a osoba tego nie zrozumie, może pomyśleć, że śmiejemy się z niej zwyczajnie w świecie. Ta równowaga, myślę, że już na poziomie lepszym, poziomie poznania można zażartować, kiedy osoba już wie, jacy jesteśmy, co może od nas oczekiwać. Takie żarty mogą też spowodować, że zwłaszcza osoba w kryzysie, zwłaszcza osoba, która ma czasem problemy z poczuciem własnej wartości, może to odebrać jako śmiech z niej. Pamiętajmy, że fajnie jest, kiedy podczas takiej terapeutycznej czy interwencyjnej rozmowy jesteśmy nieoddzieleni żadnym biurkiem, nic nam nie przeszkadza. Nie ma jakiegoś biurka między nami, dlatego że to jest pewna blokada, która może przeszkadzać. Fajnie jak siedzimy twarz w twarz. Oczywiście bardzo ważne jest też, aby był odpowiedni dystans. Nie możemy być za blisko, dlatego że będziemy pewien dyskomfort powodowali u osoby, której pomagamy. Nie możemy być też za daleko, no bo nie będziemy słyszeć, ta komunikacja będzie zaburzona. Musi być to też adekwatne. Pamiętajmy też o tym, jak ruszamy się, jak mówimy, jak ruszamy rękami. Jeżeli osoba jest na przykład, powtarzam to, ofiarą przemocy i nagle zaczniemy, wiecie, machać rękami, no to wystraszy się zwyczajnie w świecie, bo ona miała takie właśnie sytuacje w domu może. Musimy pamiętać o tym, żeby w odpowiedni sposób też fizycznie się zachowywać, żeby takiej osoby nie urazić, żeby jej nie wystraszyć, żeby ona nie poczuła się zlękniona. I najważniejsze jest to, moi drodzy, żeby chcieć pomóc. Najważniejsze jest to, żeby chcieć też wysłuchać tą osobę. Często to, co zawsze Wam podczas naszych spotkań powtarzam, to wysłuchanie to jest taki ważny element, który powoduje zdrowienie. Który powoduje, że osoba, która przychodzi po pomoc, widzi, że jest ktoś, z kim może być w bezpiecznej relacji. Od lat nie była w bezpiecznej relacji, ona nie wie, co to jest bezpieczna relacja, a nagle zdarza się osoba, przy której może czuć się bezpiecznie. I to wielka wartość. Życzę Wam dużo interwencji, dużo pomagania. Jeżeli te krótkie spotkania ze mną Wam się podobają, serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, serdecznie zapraszam do zapisania się do mojego kanału. Wtedy na co dzień będziecie widzieli, co dodaję, wtedy też będziemy bliżej. Jeżeli Wam się podobało, zapraszam do subskrypcji. Dobrej i spokojnej nocy. Dobranoc.